W naszej wędrówce przez żałobę dotarliśmy w naszych rozważaniach do rzeczywistości, której na imię tęsknota. Jest ona dojmującym uczuciem utraty, jakimś brakiem. Tęsknimy przede wszystkim za ludźmi, za ukochaną osobą, ale też tęsknimy za miejscami, za pewnym klimatem, aurą, za jakimś pięknem, błogością, jakimś dobrostanem. To takie bardzo ludzkie doświadczenie. Każdy tęskni, tęsknił, każdy będzie tęsknić. Nikt nie jest z nas samowystarczalny. Tak jak mówił Merton, że nikt nie jest samotną wyspą. Przypominam sobie słowa pewnej piosenki, która kiedyś na mnie zrobiła ogromne wrażenie. Muszę je, te, te słowa przeczytać w całości, ponieważ chciałbym, aby w tych rozważaniach one nam towarzyszyły. Jest to francuska piosenka, po mistrzowsku ją zaśpiewała pani Dorota Osińska. Tytuł tej piosenki Jestem chora. Tekst jest bardzo dobrym materiałem, tekst tej piosenki i mapą w podróży przez żałobę, w podróży przez tęsknotę, przez właśnie pewien brak, przez te wszystkie poszczególne etapy, które towarzyszą człowiekowi, który doświadczył straty ukochanej osoby. Przeczytam go teraz. Jestem chora. Nie, nie palę już. Nie, nie zrywam róż. Życie mi wypadło z rąk. Jestem szary kurz, bezrozumny kurz, co wciska się w twój każdy kąt. Budzi mnie twój cień. Noce śmieją się, że tam obok nie sypia nikt. Tylko w ciało me peron numer pięć z hukiem wjeżdża pociąg. Gdy wstaje świt, znów jestem chora, nieuleczalnie chora, jak w dzień, gdy mama znikła w drzwiach, a we mnie został ślepy strach, sierocy strach. Znów jestem chora, na ciebie jestem chora. Wyjeżdżasz dokądś, wracasz skądś, a mnie się samej kurczy świat. I ścięte drzewa rosną w krąg, tak od dwóch lat. Ten trujący miód, ten palący lód, ten okrutny Bóg, to ty.
A ja sklejam twarz, malowaną twarz, co tak śmiesznie kłamie, że da się żyć. Dość. Co noc, co noc widzę whisky dno, ale każda z nich ma smak dżdżu. I znów pociągów huk, a w pociągach ty, nie, to nie ty, to wiatr bez tchu. Znów jestem chora. Chora, nieuleczalnie chora. Patrz, kładę się na śmierć na wznak, bo jestem jak ten martwy ptak, co spada w dół. Znów jestem chora, na ciebie jestem chora. Okradłeś mnie ze wszystkich słów, okradłeś mnie ze wszystkich nut, zabrałeś mi ten nieba ciut. Mój talent. Jeśli to ma trwać, nie dam rady stać. Zawalę się jak most. Radio będzie grać, a w nim, tak jak kat, ten mój własny durny głos, co śpiewa wciąż, że jestem chora, nieuleczalnie chora. Ten bardzo piękny, głęboki tekst mówi o bólu nieodwzajemnionej miłości. Jednak bardzo trafnie nazywa uczucia i stany, w które popada człowiek, który traci. Tęsknota utraty, bezpowrotnej utraty, jaką jest śmierć bliskiej osoby, jest jednym z najboleśniejszych doświadczeń w życiu człowieka. Pamięć o ukochanej osobie, która nigdy już nie wróci, sprawia, że dotykamy przerażającej pustki. Oddalibyśmy wszystko, aby ukochana osoba wróciła i była z nami. Jednocześnie rozum podpowiada nam, że to jest niemożliwe. Czujemy, że nasza tęsknota nie może być spełniona. Pięknie to oddaję słowa tej piosenki. Jeśli to ma trwać, nie dam rady stać. Zawalę się jak most. Przypomina się Ewangelia o wskrzeszeniu dziewczynki i szokujące słowa Pana Jezusa. Nie płaczcie, dziewczynka nie umarła, tylko śpi. Zawsze się zastanawiałem, dlaczego Jezus tak powiedział, przecież dziecko umarło. Przestało oddychać, zatrzymało się jej serce. Dziewczynka była martwa. Przecież nie podejrzewamy Pana Jezusa o to, że zrozpaczonym rodzicom dawał jakąś fałszywą nadzieję. Jezus, trzeba to powiedzieć wyraźnie, że Jezus rozumie śmierć jako rzeczywistość, która zostaje pokonana zmartwychwstaniem. Jako rzeczywistość odwracalną, a do tego potrzebna jest wiara. Bywa, że brakuje jej nam w takich momentach, gdy ogarnęło nas przejmujące doświadczenie tęsknoty.
Wierzymy w zmartwychwstanie, ale nie chcemy czekać aż do końca świata na powrót ukochanej osoby. Chcemy, aby ukochana osoba wróciła tu i teraz. Co zrobić z takimi uczuciami, z tak bolesnymi? Nie należy ich tłumić. Nie należy tłumić tęsknoty. Warto ją uszanować, ucałować. Powiem więcej, pochylić się nad nią, podać jej y, przyjazną dłoń i spojrzeć w oczy tęsknocie. Ona mówi nam o tym, że jesteśmy zdolni do miłości. Kto tęskni? Tylko ten, kto kocha. Że jesteśmy zdolni do tworzenia więzi. Utrata ukochanej osoby zawsze boli. Możemy uciekać od więzi, aby nie cierpieć, ale aby nie, aby nie tęsknić za ukochaną osobą, ale życie bez miłości jest życiem bez sensu. Tęsknota, chcę powiedzieć, to etap w podróży przez żałobę. To pewien ważny, bardzo ważny moment. To także droga. Przeżywać dobrze tęsknotę to przeżywać ją oczywiście z Bogiem. I to jest droga do wolności. Do wolności, w której nie jesteśmy wolni od rany, ale jesteśmy wolni wewnętrznie. Nie wolno tego etapu, jak żadnego z tych etapów przeskoczyć, ominąć, prześlizgnąć się przez niego. Warto wysłuchać tęsknoty, która woła do nas i która woła w nas, która ściska nas za serce. Nie jest z niej jakaś łatwa towarzyszka, ale kiedy pozwolimy tęsknocie mówić, możemy wiele dowiedzieć się o sobie. Dlatego uważam, że tęsknocie warto podać dłoń, przytulić się do niej, jak do ukochanej osoby, by ta tęsknota nie czuła się w nas odrzucona, osierocona, osamotniona, by przestała się miotać, wyć, płakać. Warto pozwolić sobie, aby tęsknota w nas się wytęskniła, wypaliła, dojrzała, przyniosła owoc. Skoro istnieje, skoro jest, warto skorzystać z jej mądrości, wsłuchać się w jej głos.